Hej, witajcie w kolejnym odcinku Jak wygląda mój dzień. E, Dzisiaj Wam pokażę trochę więcej, e, co robię pomiędzy treningami. Także mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Przed wyjściem na treningi mam sporo do ogarnięcia w domu. Jak wiecie, mam małą Wiktorię. O, tam sobie walczy przy stole. E, W związku z czym no, muszę trochę ogarnąć i ją, i, i dom, zanim pójdę do pracy. W ostatnim czasie, jak młoda zaczęła raczkować, to każdy dzień zaczyna się od odkurzania. Także y, chyba nigdy nie spodziewałam się tego, że y, bardzo będę się cieszyła z mojego prezentu urodzinowego, na który dostałam właśnie odkurzacz. Sorry za kota. Zawsze w locie jeszcze próbuję wypić sobie jakąś kawę, żeby troszeczkę się obudzić, bo z reguły nasz dzień zaczyna się szósta, siódma, tak się akurat Wiki budzi, więc no. Młoda nauczyła się wstawać, więc trzeba ją cały czas pilnować, prawda? Jesteś małym szkrabiksem. No i nauczyła się rozwalać zabawki, więc zabawki krążą po całym salonie. Na razie to jest ogarnięty temat. Pokażę Wam później, jak wygląda po południu. <laughs> Kola jest niezadowolona, bo teraz gdziekolwiek wysoko wejdzie, to się okazuje, że dziecko sięga. <laughs> Wiki bardzo lubi być nagrywana. I pies też. Tak? Bawimy się? Teraz zabawa nie będzie fajna, bo jest telefon. Uśmiechnij się chociaż. Ty, uśmiechnij się chociaż. I mamy kotka. I mamy misję naklejanie zabezpieczeń na narożniki, bo młoda urosła i boimy się, że nam uderzy tutaj. Właśnie tak sobie wstaje co chwilę i potem będzie nam to zabezpieczenie. O, idealnie sięga głową do narożnika. Jak się uderzy, to będzie masakra. Dobre? Zawsze warto sprawdzić, czy smak jest spoko. Prawda, Wiki? Opa. I mamy uśmiechniętego kotka. Uśmiechnięty kotku? Nie będziesz się uderzała już w głowę, tak?
Bum, bum, bum. A tak w ogóle to po wstawaniu w nocy do młodej i po pobudce o szóstej najchętniej poszłabym dalej spać. Ale niestety nie mogę, bo terrorystka nie chce spać. To po pierwsze. A po drugie muszę iść do pracy. O, i się zdziwiła. Gdzie masz skarpetę, Wiktoria? Czemu nie masz skarpety? Dzisiaj zaczynam od treningu online z Wiktorią, którą ostatnio widzieliście akurat jak przyjechała do mnie na żywo. Na co dzień trenujemy właśnie online, więc się Wam pokażę, jak to wygląda. A tutaj tak to wygląda. Ja już przyjęłam strategiczną pozycję z komputerem i czekam teraz tylko na połączenie z Wiktorią. Wikusia, zostajesz z tatą?
Kusia idzie spać.
Tak wygląda.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock.
Tak przed moim startem się pracy.
The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Już lewa uda? Delikatnie może go
Hickory dickory dock, the bird looked at the clock.
I jakiś przysłowiowy dzień
The clock.
Jaki ładny kotek! A tu ucieka. Jaki ładny kotek! Takiego kotka masz? O. A zobacz, jaki kotek jest szybki.
Skończyłam właśnie trening online, idę się ogarniać i lecę dalej.
Koteczek, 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 koteczek.
A tutaj walka trwa. <laughs>
Chodź, a, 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 ostatni.
Karmienie dziecka to nie taka prosta sprawa.
Koteczek, koteczek. Am. No, ostatnia. No, ble, ble, os- dobra. Zobacz, albo tak. Jest, sukces. Ostatnia. O! I po koteczku.
Ja już wychodzę z domu. Lecę na trening, bo zaraz się spóźnię. Już jestem w drodze na trening. Myślę, że dojazd zajmie mi jakieś trzydzieści minut, dwadzieścia trzydzieści. Także znowu w aucie. Życie trenera. Dojazdy do stajni. Dlatego fajne są treningi online. Wykorzystując to, że jadę teraz na trening, powiem Wam w ogóle, jak wyglądają te treningi online dokładnie, bo widzieliście w sumie tak z wierzchu. Polega to na tym, że łączymy się albo przez Messengera, albo przez FaceTime'a. Zależy, jaka jest jakość internetu. Ja sobie to włączam na komputerze, żeby mieć duży obraz. A jeśli chodzi o dźwięk, no to najczęściej łączymy się na, w tym wypadku drugim urządzeniu, przez telefon. W tym momencie jest najlepsza jakość, żeby was, znaczy was nie, wy musicie mnie słyszeć przede wszystkim. Wy macie słuchawki, ja mam telefon z słuchawkami, prowadzę wam trening. Druga osoba jest zawsze potrzebna do tego, żeby nagrywać was, jak jeździcie, żebym cokolwiek widziała. I w sumie tyle, no i tak wygląda trening. Co jakiś czas oczywiście najlepiej spotkać się na żywo, żebym zobaczyła, jak wygląda to wszystko w realu, a, a nie tylko przez internet, bo zawsze ta jakość internetu w stajni jest średnia, w związku z czym jakość obrazu też no, nie jest jakaś super. Także muszę zobaczyć, jak to wygląda wszystko faktycznie.
Jestem w drodze na trening do Kai. Z Kają już parę razy jeździłyśmy razem, aczkolwiek Kaja na co dzień jeździ skoki. E, I <laughs> dostałam informację, że potrzebuję pomocy ze swoim koniem, w związku z czym właśnie lecę do nich na ratunek. E, mam na nią też na chwilę wsiąść, e, zobaczymy jak będzie. Mam nadzieję, że uda mi się im pomóc. Oczywiście wsiąść na konia.
Jestem już po treningu z Kają, mamy ustalony cały plan treningowy na najbliższy czas. Eee, ma bardzo fajnego nowego konia. Podoba mi się jej nowa kobyła. Będziemy sobie pracować nad podstawami, czyli klasycznie, po to, żeby pomóc jej w parkurach, bo tam się właśnie pojawił problem. Także mamy co robić. Stoję właśnie w korku, więc pokażę Wam ciekawostkę przyrodniczą w naszym aucie. Mamy trzy zegarki. Każdy zegarek pokazuje trochę inną godzinę. Żeby było ciekawiej, jest godzina czternasta, nie, za chwilę czternasta. Hm. Jakie przestawiam, to zawsze są rozjechane. Wszystkie. Po kilku godzinach zabawy naszego dziecka tak wygląda w salonie. A tam szefowa. Wiki? Wiktoria? Zrobiłaś porządek? Zostaw świnię. Świnką będziemy zaraz sprzątać. I ten bajzel też.
Mamy dzisiaj misję sprzątania świnką. O, tu się schowały. Już jesteśmy w trakcie. E, Wiktoria pomaga. Można powiedzieć, że pomaga. Staram się, żeby nie zjadła peletu i kup. <laughs> Świnie też pomagają. Także jedziemy dalej. Pierwszą część sprzątania mamy za sobą. Klatka jest pusta. Świnie skitrane w narożniku. Zaraz będziemy myć jeszcze ściany. Wiki, umyjemy ściany klatki? Umyjemy, robaczku, co? I będziemy sypać czysty pelet. Damy im materacyki i wypierzemy drybeda. Świeży pelecik już jest. Teraz tylko trzeba im, że tak powiem, urządzić i ogarnąć jeszcze ich tamten kącik. A Wiki rozbraja odkurzacz. Szefowa, zostaw go. Dobra. Świnie mają posprzątane. Na razie mają materacyki, bo drybed jeszcze jest w praniu. Dostały siano z ziółkami i teraz dostają swoje ulubione danie, czyli ogórek zielony i chrupałki. Mm. Sorry, dziecko zrzuciło dekoder. Nie wolno, Wiktoria, brać tego. Także taki mają wypas. Dekoder może nie przeżyć. Wiki, idziemy sobie stąd. Nie! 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 Ty małpo! Zostaw to. Ach! Proszę bardzo. Ziop! Zapanowało chwilowe ogarnięcie. Chwilowe. Aż Wiki nie zacznie być wkurzona, że chce mieć więcej zabawek, a wtedy znowu będzie łubudu. Stwierdziłam, że muszę Wam przedstawić jeszcze jedną mieszkankę naszego domu. <laughs> Jolkę. To jest Jolka tchórzofrytka chyba. Zdobyczna. Dawida. Jej wyraz pyska jest po prostu... Wiktoria ją lubi. Także stoi sobie nad kominkiem. Wiki, jesteś zmęczona? Może pójdziemy spać, co? Okej, to było chwilowe tylko.
Nasz rekinek ululał Wiktorię i mam teraz chwilę czasu na to, żeby poogarniać moje inne sprawy. I w tym momencie ja już Was zostawiam. Już mamy i tak w sumie końcówkę dnia. Zapraszam Was razem z naszym rekinem do subskrypcji i do oglądania kolejnych odcinków, które już niebawem.